W takiej nietypowej scenerii zaczynamy ten odcinek, zobaczcie. Bo jest 22. Jest piątek. Bayern Monachium w tym momencie leje Barcelonę. Jest 4-1. Legia Warszawa rozbija GKS Bełchatów. Jest 5-1. A ja stoję tutaj załadowany i właśnie szykuję się do drogi. Dlaczego w nocy? Jeżeli chcesz się tego dowiedzieć, musisz obejrzeć mój poprzedni filmik, poprzedni odcinek, a link do niego znajdziesz w opisie filmu. Zapraszam. Standard u mnie przed wyjazdem, przed ruszeniem robię szybki obchód. Tym razem sprawdzę, najważniejsze są dla mnie teraz światła. Czy wszystko gra, bo to wiecie, różnie bywa. Żaróweczka się przepali, trzeba wymienić. Stoję na firmie, która dosłownie pół godziny temu się zamknęła, przestali działać. Więc na pewno tutaj się nic nie wydarzyło. Zresztą nie spałem długo, spałem może z 2 godzinki sobie, bo jest za ciepło. No a będę musiał przejechać... O, jak ciemno. Będę musiał przejechać ze 3 godziny, 4. No nie wiem, ile będzie mi się chciało. I tak, a dlaczego ruszam w nocy? No bo jestem we Włoszech, jest piątek. Ładowali mnie, słuchajcie, do godziny prawie że 18. Cały dzień tu stałem. A od 16 jest zakaz, więc dopiero teraz mogę sobie kawałek podlecieć. Nie marnujemy czasu, bo jeszcze chciałbym trochę pospać tej nocy. Lecimy. Zobaczcie, mam dwa worki śmieci przygotowane do wyrzucenia. Tutaj nigdzie nie ma kosza. A nie chciałem gdzieś tam tego zostawiać jak jakiś burak. Kawusia już jest też przygotowana. Muszę ułożyć czajnik i możemy pędzić. W teorii na dokumencie mam 13 ton. Wydawało mi się, że będzie dużo więcej. No ale jest 13. Droga jest wytyczona. Troszeczkę inaczej pojadę niż pokazuje nawigacja i to będzie 1080 km. I lecimy do Francji. Tak jak widziałem to już w czasie ładowania, to zobaczcie, nie wiem, czy to będzie widać teraz. Na osi napędowej mam 10 200. Cały ładunek tutaj pokazuje 19 ton. Jakby było to inaczej ułożone, byłoby fajniej.
Bo te cięższe rzeczy właśnie założyli mi z przodu, a resztę z tyłu. No ale wyszło jak wyszło. Generalnie ładowali mnie ponad 9 godzin, więc i tak byłem zadowolony, że jestem już załadowany. Dobra. Wszystko gotowe, ruszamy. Za dużo wam w nocy nie nagram, bo jak sami widzicie, widać bardzo słabo, więc bez sensu marnować wasz wzrok i czas na YouTubie. Więc ja wyjeżdżam z firmy, jak widzicie. Stoi tutaj kolega, który do mnie zagadywał, muszę go przeprosić, jeżeli ogląda filmiki, ponieważ zagadywał do mnie, ja rozmawiałem przez telefon, nie miałem czasu, chwilę, przepraszam cię kolego, ale widzę, że też startuje. Mieliśmy z kolegą dwa zdania i ja wyjeżdżam. A my widzimy się, jak będzie widno. Zobaczcie ruch na parkingu. Widzicie ile ludzi? Jest 2:30 w nocy. Przepraszam, 1:30, troszeczkę mi się pomyliło. W każdym bądź razie byłem w sklepie kupić sobie coś małego na spanie lepsze. I była kolejka do kasy, słuchajcie, w nocy. Tyle tu jest wiary. Co oni robią? Tak zaparkowane autko, ponad 3 godziny przejechałem, więcej nie zaplanowałem. Miejsca, jak widzicie, jest mnóstwo jeszcze. Z 10 miejsc bym sobie znalazł. Z tego co widzę i Wi-Fi tutaj jakieś działa, więc fajnie. No i na pewno postoję tutaj do 22, bo do tej pory będzie zakaz. Może podjadę coś jeszcze znowu z soboty na niedzielę, ale też jeszcze tego nie wiem, jeszcze się zastanowię. Decyzji jeszcze nie podjąłem, bo jakoś tak specjalnie fajnie się po nocach nie jeździ. Chociaż można fajnych ludzi poznać, z fajnymi ludźmi pogadać. O, tak stoję. Nawet czysty jest po tygodniu. Dobra, dobranoc. Jest weekend, jest dokładnie niedziela, słuchajcie, a ja się wziąłem za sprzątanie auta. Czyszczę podłogi, skóry, zobaczcie, 31 stopni jest na zewnątrz, więc jest tak nie najgorzej. Wiatraczek jest włączony, mimo że teraz działa klimat, bo chwilę samochód chodzi. Ale co, spryskuję podłogę. Od razu wam mówię, że to nie jest czysty plak. To jest taka troszeczkę moja miksturka. No i to, co napryskałem, to wycieram gąbeczką.
Żeby to jakoś tak ładnie się roztarło. Trzeba o te skóry dbać. Regularnie czyścić, bo wystarczy troszeczkę zapuścić. A będzie po prostu brudno. Widać, jakiś robi piana brudna. Nie ma co ukrywać, tak? To tutaj się depta. Nawet na skarpetach, ale w tych skarpetach też jakiś tam brud zostaje. Więc wskazane jest to czyścić. Okej. Trzeba sekundkę odczekać. Zobaczcie, jaka się robi piana szara, widzicie? Chwilę odczekam i wycieram papierem. Trochę tak niezręcznie mi się trzyma kamerę i... O, sorry. Powtarzamy sytuację. I lecimy jeszcze raz. Żebym nie wyszedł za daleko. Dobra, wytrzemy to. Na papierze widać, jaki jest brud na tej podłodze, widzicie? No, troszeczkę zrobiła się jaśniejsze. No i tak jeszcze podłogę tutaj od strony pasażera, fotel pasażera, półkę. Muszę wynieść słoik po fasolce po bretońsku. I tą skajkę tutaj pod kubkiem. Potem plastiki. I jakby wolne popołudnie mam już dla siebie. Bo już to, co potrzebowałem zrobić, to już zrobiłem. No i tak minie niedziela. Dzień dobry, mam w poniedziałek. Dzisiaj mamy 17. Nagrywam sam początek pracy, rozpocząłem 7:10, ponieważ czytając komentarze pod poprzednim filmikiem prosiliście mnie, żeby pokazać, jak ta praca kierowcy wygląda z tej ciemniejszej strony, więc zobaczycie, ile godzin pracuje kierowca, co w tym dniu musi wykonać. Więc pamiętajcie, 7:10 zaczęliśmy, 7:13 ja ruszam. Pamiętajcie, lecę. Pamiętacie, że lecę w stronę Francji. Mamy jeszcze 860 km. Ruszamy. Fajnie, słuchajcie, bo temperatura troszeczkę odpuściła rano. Jest 22 stopnie. Po tym weekendzie, gdzie temperatury sięgały blisko 40, czy nawet momentami ponad 40 stopni, to teraz troszeczkę odsapnę.
Też inaczej jest, jak się jedzie, wiadomo, że tej klimy można używać. Ja na postoju raczej nie odpalam samochodu specjalnie. Zamontowałem sobie wiatraczek, który naprawdę robi robotę. Możecie się z niego śmiać, bo pewnie będą jakieś głupie komentarze, ale robi on robotę, przedmucha wam to ciepłe powietrze i jest całkiem znośnie. Więc teraz w czasie jazdy to już w ogóle jest przyjemnie. No i najważniejsze, że w taką piękną pogodę będziemy jechać Lazurowym Wybrzeżem. To już w ogóle jest super, nie? Gdzieś tam przy Lazurowym będziemy robić przerwę, podejrzewam. Ale na tą chwilę jeszcze jest kupę roboty. Z tego, co widziałem w dokumentach, to awizacja jest na 6 rano jutro. Czekam na potwierdzenie od spedycji. Więc trzeba się spinać. No i plan dzisiaj jest taki, że jadę na dychę. Jadę na dychę. Powinno się udać zrobić coś koło 800. No zobaczymy, ile wyjdzie na dziewiątkę. Jak wyjdzie tyle, że niecała stówka podlotu, to już nie będę robił dychy. Ale to wszystko właśnie okaże się w praniu. Najważniejsze w pracy kierowcy jest planowanie. Także zaczynamy pokaz ciemnych stron pracy kierowcy. Kończę właśnie przerwę 45 minut. Podjadłem, mam już kawę przygotowaną. Stoję w bardzo fajnym miejscu, nie widać tego, bo zasłaniają krzaki, ale tam dalej z okna będzie widać, jest już morze. I cóż, wyjechałem na dzień dobry 4:13 dokładnie. Więc teraz kolejne 4,5 i zobaczymy, jak to się dalej ułoży. Tutaj macie potwierdzenie moich słów. Taki widoczek z okna na pauzie. Zobaczcie. Fajnie, nie?
Maseczkę można zdjąć. I co? Ile tutaj już nam wykręciło? 48 minut. I zostało 505. Ja zapomniałem, że miałem wklepany inny adres. Się okazało, że troszeczkę adres się różni od tego, który był w zleceniu. W związku z czym doszło chyba z 12 km. Okej, odpalam i ruszamy. Właśnie wjechaliśmy do Francji. France, viva la France. Szybko to idzie. Naprawdę szybko to idzie. Fajnie ten dzień mija dzisiaj. Kończy się moja druga przerwa, zobaczcie już. Szybko to leci. 205 km do celu. 17:26. I coś około 2 godzin, z tego co dobrze policzyłem. Zostało mi jeszcze jazdy. Nie wiem, ile z tego ujadę, szczerze powiem. Za 90 km na pewno będę zjeżdżał tankować. Bo kończy się i paliwo. I AdBlue się kończy również. 18% zostało. Więc trzeba podjechać, zatankować. I jest taka opcja, że właśnie tam koło stacji, na której będę tankował, będę robił już przerwę do jutra. 90 km stąd. Stanie mi 110, rzutka jest na szóstą, więc już około wpół do piątej będę rano musiał ruszyć. A to zrobimy sobie raporcik, jak się zatrzymam na tą chwilę. 46 minut, ruszamy. Parkingi są już w sumie pełne. Tutaj mi się udało wjechać fuksem, bo ktoś wyjechał z tej rajki w tym momencie właśnie. Więc zobaczymy, jak się miejsce zrobi dla mnie za godzinę. Czy będzie gdzie stanąć za godzinę, półtorej. Godzinę 52, tyle mi zostało jeszcze jazdy. To lecimy. Jest 19:31 dokładnie. Zakończyłem pracę, tutaj sobie zanotowałem, jak widzicie. Zrobiłem dzisiaj 744 km. Pracowałem 12 godzin, 21 minut. Jeszcze przy okazji zatankowałem paliwo. Udało mi się postać w korkach z godzinę. I zostało 115. Tak średnio to wygląda. Jak zdążę na 6 rano, to tak bardzo na styk. Tyle z dzisiaj. Widzimy się jutro przed czwartą, pobudka i ruszamy. Dzień dobry, pobudka. Do roboty, wstajemy do roboty. Słuchajcie, 4:28. Nie wiem, czy to widać. Tu jest 4:27. Wstajemy, zostały ostatnie 3 minuty pauzy. No i do pracy, tak? Dzisiaj będzie troszeczkę więcej pracy, ponieważ mamy rozładunek na szóstą, jak pamiętacie. Potem mamy już załadunek i około 350 km Ładownych. No i będziemy mieli dwie zrzutki jutro. A to jutro, co będzie jutro, to się nie liczy, najważniejsze jest dzisiaj. Więc zbieramy się i wyjeżdżamy. Słuchajcie, sytuacja wygląda następująco. Godzina 6:16, jestem na miejscu. Idę się szybko zarejestrować do biura na rozładunek. I pewnie przydzielą nam rampę, gdzie będzie trzeba szybciutko rozpiąć pasy, więc trochę roboty mamy. No i tyle. Idziemy do biura. Wymagana jest kamizelka odblaskowa i buty, a że jest 16 stopni, to wziąłem bluzę. Buty już są, więc pędzimy. I mamy rampę numer 18, taką karteczkę pan mi dał. Tutaj numery schodzą w dół, więc będziemy jechać prosto. Gdzieś tam przy końcu budynku będzie pewnie 18. Oby, słuchajcie, sam rozładunek poszedł tak szybko jak ta rejestracja. Cyk, myk, cyk, fuch, fuch, cyk. I jest. Ogólnie chłodno jest. 16 stopni. 18, 18. To tu już. Za tymi paletami chyba. A jak? Tu jest zastawione? A nie. Okej, parkujemy. Zobaczcie, te betony tam z tyłu są tak ustawione, że naprawdę wjazd jest taki, że tak powiem, na styku. Wpinamy firanę na szybciucho. Teraz lecimy z pasami, z narożnikami. Dużo skakania, dużo ściągania. Nie ma się co obijać.
Pas odpięte, doskakujecie do góry, ściągacie narożniki, tam już przodem sięgnąłem. I to jest cała robota, zapiąć boczek i cofnąć pod rampę. Ale już 15 minut tutaj skaczę, więc lekko nie ma. I gotowe. Cofamy. Zobaczcie, jaki bałagan. Trzeba to będzie poukładać zaraz, jak podjadę pod rampę. Normalnie to nie ma takiego rozpiździeju, ale że tutaj był wskazany pośpiech i nie było czasu na układanie, więc rzucałem wszystko z góry. No a teraz trzeba to poukładać. Więc nie jest tak, że kierowca podjedzie pod rampę i w większości czasu leży. Czasami się tak zdarza. No ale najczęściej trzeba coś porobić. Firana zapięta. Narożniki schowane do skrzynki, która jest tutaj. Drugie narożniki są w koszyku. Kramle ułożone, czekają na naczepę, gumy leżą na boku. Jak słychać i widać po bujającej się naczepie, rozładunek jest w trakcie. I dobrze. Już po zabiegu. Chyba, zobaczymy. Tak, i teraz słuchajcie, normalnie kierowca teraz wsiada na naczepę, włazi, zwija pasy albo je wiesza na deskach, zamiata i tak dalej, i tak dalej. Ja tego robić nie będę, z tego tytułu, że wiem, że będę rozpinał boki, dwa boki na załadunku. O, i trzeba żarówkę wymienić tutaj w lampie. Będę spinał dwa boki na załadunku i tego nie robię po prostu, bo jest bez sensu. Składam skrzyneczkę z kramle, gumy, deski i lecimy. Gotowe. Oczywiście nie jedziemy jeszcze, tylko musimy iść do biura po dokumenty. Znowu wędrujemy do tego samego biura, w którym byliśmy. Tam jest odbiór dokumentów. Skaniola jest zaparkowana tutaj. Oznaczenie jest. Szofer, driver. 7:55, słuchajcie, 40 minut stałem prawie pod okienkiem, czekam na dokumenty. Nie wiem, czy tak długo trwało. Na szczęście dostałem. Ważne jest też to, słuchajcie, żeby w tych dokumentach nie było żadnych wpisów. Trzeba je przejrzeć, sprawdzić, czy są pieczątki, czy są podpisy w odpowiednich miejscach. Na tym polega właśnie praca kierowcy, tak? Jak czegoś nie dopilnuje, to wtedy jest problem. Teraz zostało mi 45 km do kolejnego załadunku, więc ruszamy. Zarejestrowałem się, słuchajcie, i sytuacja wygląda tak, że niestety tutaj załadują mnie dopiero między 12 a 13, więc mam prawie 3 godziny luzu. Niestety muszę stąd wyjechać, ale jest tutaj parking nieopodal, więc sobie poradzę bez problemu.
I co? I pozwijam w tym czasie pasy. Trzeba będzie wypić jakąś kawę, chwilę posiedzieć, poczekać. Tak wygląda właśnie transport, a potem będzie gonitwa. Miało być lajcikowo, niecałe 400 km, a potem będzie gonitwa, ponieważ trzeba będzie to jutro zrzucić, tak? Te dwa miejsca, jeszcze najpiękniej byłoby coś załadować. A jutro już jest środa. Więc ostatnie 3 dni moje w trasie. No i rzecz, której ja nienawidzę robić, nienawidzę zwijania pasów. Zawsze sobie powtarzam, że sobie kupię taką maszynkę do zwijania i pamiętam o tym w momencie, jak muszę je pozwijać, a później już nie. Tak sytuacja się ma. Się zastanawiam, od czego mam taki dach brudny. Ale jak? Dobra. Ja zwijam. Nie będę wam pokazywał, jak się pasy zwija, bo to bez sensu. Każdy wie, jak się pas zwija. Pozwijam pasy, pościągam deski, przygotuję sobie wszystko, żeby tylko boki otworzyć i rozpocząć załadunek. No i zrobione, zobaczcie, szybciutko poszło. Pościągałem deski do tej wysokości, żeby móc te dwie pozostałe ściągnąć już z zewnątrz, żeby nie musiał skakać. Pasy pozwijane, podłoga zamieciona. Ogólnie na naczepie z reguły mam 12 pasów, po 3 na przęsło. A tym razem miałem ich 14, więc dwa są zwinięte, najnowsze i już zaraz będą schowane do skrzynki. I co? I można by powiedzieć, że jestem przygotowany i gotowy do załadunku. Bierzemy jedną ręką to pojedynczo. I do skrzyneczki tutaj. Trochę tych pasów tutaj jest. Ogólnie chyba są 24 na całym samochodzie. Jest jedna rolka gumy nowej tutaj, dwie rolki schowane w ciągniku. To wszystko jest potrzebne, zobaczcie. Więc trochę tego wyposażenia musi być, żeby można było robić różne przewozy. Jak widzicie, praca kierowcy to nie tylko siedzenie za kierownicą. Jest tych robót znacznie więcej. Ktoś się spodziewał, że to tylko jeżdżenie, otwieranie drzwi na naczepie, to właśnie chyba przeżył zawód. I gotowe. Gotowe. Teraz jest... Normalny kierowca miałby teraz czas dla siebie. A że ja jestem równocześnie właścicielem firmy, to idę sobie powystawiać faktury. To jest akurat przyjemna część mojej pracy, bo lubię wystawiać faktury, gdzie widzę, że te pieniądze jakieś mi tam spłyną. Nie lubię ich wydawać. To ja się biorę za księgowość, a wy za chwilę zobaczycie mnie, jak już będę jechał na załadunek. A mamy godzinę 9:45.
À bientôt Benoît.
Jest za 5 dwunasta. Jadę się podstawić na załadunek. W międzyczasie przeleciało jedno auto z Adaru. Kolega się raczej ładuje, ponieważ nie wracał. Zobaczcie, jaka maszyna. Ale jednak też czeka, tylko że w środku został. Zobaczcie, stoi auto. Kolega też czeka na załadunek. Mam nadzieję, że mnie nie przegonią znowu, bo powiedzieli mi, że między 12 a 13. Mam nadzieję, że to będzie 12. Kolega akurat podjeżdża, chyba się ustawia. Tak, widzicie? A ja idę do biura. Pędzę do biura. Swoją drogą całkiem ładną skanię ma. Oj, ale gorąco. Jest godzina 13:30, już są 3 Adary. Jest Patryk, jest Krystian, pozdrawiam chłopaków. I zaczynamy od załadunku tutaj płyt. Takie płyty to będą do pierwszego miejsca. Czy coś jeszcze będzie, a od tego zaczynamy po prostu. No i na końcu wam pokażę, jak to jest pospinane, bo tutaj w trakcie nie ma szans na to, żebyście widzieli, jak to jest spinane. A jakiego typu to są ładunki, to możecie zobaczyć u kolegi z Adaru. Widzicie, taki miszmasz, wszystko i po trochu. Też ma dwa miejsca, tutaj naczepa stoi do załadunku, też ma taki miszmasz. I z drugiej strony obok to samo. Więc takie tutaj są załadunki. Tak na szybko, zobaczcie, pospinane wygląda tak. Mnóstwo skakania narożników, różnych narożników, kątowników małych, tych długich, kombinacji alpejskich, mnóstwo. Ale udało się, załadowany. Zapinam firanę, wypisuję papiery i uciekam. No i zobaczcie, mamy 15:30. Za godzinę mija 12 godzin, odkąd rozpocząłem pracę, a jeszcze ze 3 godziny będę jechał. No i to wydawać się by mogło, że dzisiejszy dzień to taki luźny, ale jednak nie, bo jednak ja już jestem zmęczony. Trochę tego było, był ten rozładunek rano, rozpinanie, skakanie po tych deskach. Tutaj widzieliście załadunek, gdzie trzeba było rozpiąć dwie strony, znowu mnóstwo pasów, bo ten ładunek taki nienormatywny, czyli wiecie, no każda paleta innej wielkości, inny materiał, ten można dociągnąć, tego nie można dociągnąć, dużo kombinacji. I naprawdę jestem już tym dniem zmęczony, a gdzie tu jeszcze 3 godziny? Ale chcę podjechać, ponieważ no chcę być jutro rano na rozładunku, tak? Nie o 10, 11, tylko na 7 rano chcę się podstawić. Zakończę pracę koło 18, po 18 zrobię 11 przerwę, chociaż zaliczy mi się dziewiątka. Wiadomo, o co chodzi.
No i co? No i rano na 7 chcę się postawić na pierwszy rozładunek. Pierwszy rozładunek to jest prawie 3/4 naczepy, plus jedną paletę będzie musiał kolega rozładowujący mnie zestawić, bo pod spodem jest ich paleta, taka trochę mała kombinacja. No ale jakoś to się uda. No i druga zrzutka, mam nadzieję, że to pójdzie raz, dwa. No i ładujemy potem coś następnego. No na razie jeszcze nie ma zlecenia, zobaczymy jutro. To taka krótka relacja po wyjeździe. A teraz odkładam kamerkę i lecimy 3 godzinki. Kończę właśnie moją robótkę dzisiejszą. Jest 18:22 i można powiedzieć, że pracowałem 14 godzin dzisiaj. Tym był rozładunek, załadunek oraz przejechałem 470 km. Na jutro zostało mi 58. Wstaję po 5, ruszam o 6, tak żeby przed 7 być na rozładunku. Tyle dzisiejszego dnia. Kładę się spać, odpocząć. Znaczy idę się najpierw oczywiście wykąpać. Potem kładę się spać, odpocząć, bo jestem już zmęczony. Więc do zobaczenia za chwilę jutro.